Nie ma już parlamenta. Podobno się wycofał.
Startujemy. 12. kolejka ligowa. Przyjeżdża do nas Sokół Kolbuszowa Dolna. Jeśli chodzi o przygotowanie do meczu, to co wczoraj robiliśmy, ale bardzo krótko, więc spokojnie to omówimy. Będą nas atakować albo skrzydłowym, albo ósemką. Automatycznie wszyscy dobrze reagować po stracie. Będzie to zespół, który cierpliwie stoi w średnim pressingu. Jak odbierze piłkę, to szuka swoich szans w fazie przejściowej. Tu znamy zasady, mocno do strony w pierwsze tempo, przesunięcie ósemki. Cała linia dobrze przesunięta, środek zamknięty. W końcu zdecydują się na wepchnięcie piłki, odbierzemy, będziemy mieli fazę przejściową. Dobry kompakt, ważna cierpliwość. Jeśli grają między linie, zawsze wyjście. Jesteśmy dobrze ustawieni, nic nam nie grozi. Dobrze reagowaliśmy po takich tygodniach. Dzisiaj też zareagujmy dobrze i wygrajmy mecz, bo to ważne. Dajcie z siebie wszystko na boisku, zostawcie serducho, zostawcie zdrowie, po zwycięstwo.
Zostałem na reprezentacji. Zbyszka Bońka. Z Grzesiem Lato, jak graliśmy razem.
No, trzeba było wybrać. I padło na mnie. Lepiej tak niż nie.
Nowe sztuki?
O, 2 dni mają.
A ładna, ładna kolorystyka.
Do stroju.
Cofało się chwilę, wiesz?
Poszło, graj! Dawaj, dawaj, reakcja! Brawo, brawo, doskocz, doskocz.
Jak boisko?
Dobre. Topowe. Dla nas topowe. Mam nadzieję, że to wyjdzie w wyniku też meczu.
I dawaj tutaj energia, dawaj! Jest, druga strona, drugie wahadło!
Dobrze to wsadził.
Bardzo. A nie łatwo. A dzisiaj czuję, że Andrejka.
Jeszcze raz?
Andrzej dzisiaj.
Andrzejek dzisiaj?
Coś po długim, no ostatnio mu nie siedziała, może teraz dzisiaj, wiesz?
No nie siadało, nie siadało.
Panie Michale, no jesteśmy gotowi. No.
Jak zdrówko?
Spoko. Nieźle.
Będzie dobrze.
Nieźle, nieźle. No w porównaniu do tego, wiesz, jakie były na początku rokowania, to naprawdę fajnie, bo na początku była gadka o zabiegu, teraz już wracam.
Jest okej. No to trzymam kciuki, stary.
Jestem.
Ważne rzeczy, prawdopodobnie będą grali trójką. Mały Andrii, te zejścia, odrywania, tam jest trzech stoperów, którzy mają po 2 metry, oni na pewno w pionie nie będą chętnie wychodzić, czyli wtedy wahadła wyżej.
Jak nie wiemy, co się dzieje, to razem, to do kompaktu i dopiero.
Na logikę, zawsze plus jeden. Jak zobaczysz, że jest dwóch,
to gramy, że jest tu, tu
pewnie.
Panowie, dużo gadaliśmy w tym tygodniu, a teraz nie ma co gadać. Trzeba kurwa wyjść i wygrać. Koniec, kropka, kurwa. Jedziemy, panowie. Kto wygramy?
Wiesz, jak jest,
Dawaj, dawaj, powodzonka. Powodzonka.
Przed nami fajne widowisko. Miejmy nadzieję, że się odkujemy za to, co się ostatnio stało. Ekipa jest naprawdę dobrze nastawiona. Lecimy, 2-0 myślę. Coś takiego.
Na razie. A ty zostajesz gdzieś tutaj, czy gdzieś tam?
Będę kręcił. Jak czujesz? Jak czujesz?
Czuję, że będzie zwycięstwo, bo gramy z drużyną, która jest na spadku, więc...
A, to są trudne mecze, wiesz?
No wiem, ale mamy nadzieję, że będzie zwycięstwo.
A jakiś konkret wynik?
2-0 dla Avii.
Nie, myślę, że spokojnie.
Jest dobrze,
No, myślę, że 3 punkty spokojne.
jest ładnie. W tabeli delikatna zmiana.
Myślę, że z boiska zaraz wpadnie.
Oby, oby. To chodźmy pod bramę.
2, 1, gramy.
Tak, jest ręka, to
Kurwa, jeszcze tu nie mam.
Tak się skoncentrowałem, że nie mam tej bramki.
Nie masz bramki? Rożny ogólnie i podejście do rożnego trwało z 4 minuty, cała procedura, nie? Że nie zdążyłeś, to szacunek. <laughs> Ale mamy to.
Jak tam, panie Janie? Dobrze jest.
Palce. Papier, kamień, nożyce.
Proszę?
Wygrają 3-0.
3-0 stawiasz? Trzymam kciuki. Brawo, Mati! Brawo,
Z najważniejszych rzeczy musimy wszyscy utrzymać kurwa energię w pierwszej połowie. To jak wracamy pod piłkę, to jak reagujemy po stracie, to jest kurwa elementarz. To nie podlega dyskusji, trzymamy do końca, jak ktoś nie ma siły, to ręka w górę i zmieniamy. Ale w drugą stronę, jak pogramy chwilę w piłkę i znajdziemy dychę między liniami, to co Andrzej się z 2-3 razy zwrócił, to jest zagrożeniem.
Kurcik z piłką. Rozi, tak jak teraz, ta szerokość jest ok, bardzo często uciekałeś w szerokość, ta szerokość ustawienia ok.
Rozi naprowadza, wtedy mały spierdala się od tego stopera do szerokości, Pigi trzyma wysokość, wprowadza małego i mamy 2 na 1 i kombinujemy.
Dawać panowie. Energia, energia, mocno panowie, mocno.
Początek, początek znowu, pany.
Dawać, poszukać, poszukać drugiej bramki, panowie.
Dawać, idziemy panowie.
Rozi się jeszcze
Dawaj, spokojnie, ale podpięcie. Chodźcie pany, Rozi.
On, słuchajcie, on jedną rękę miał, ale on piłkę zablokował tą, co miał na górze. Dawaj, dawaj, panowie, trzymamy, trzymamy.
Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Dla nas niestety negatywne.
Okej, ale was trafiłem, co? No mimo wszystko, wszystkiego dobrego.
Nawzajem.
Jak meczowo?
Dopiero co przyjechaliśmy.
Okej, obstawiasz to? Jakiś wynik?
2-1 dla nas.
Trzymajmy się.
3, 2, 1, gra! Pali, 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 pali.
I szybsze wyjście, nie na 100% jeszcze, nie na 100%, ale wyhamuj sobie i wyjdź z tego mocniej.
Brawo! Nie!
Tak, ładnie. Przyspieszmy. Za żółty wszyscy.
Jest Andrzej, Andrzej był! Andrzej,
Ty jesteś w murze po swojej stronie, okej?
No, po swojej stronie, dobra.
Dobra, a jak nie po swojej, to jesteś na przedpolu.
Mądrze, mądrze, tu mądrze, bez rąk! Jedziemy, jedziemy.
Dobra.
Dzięki.
Po meczu, po meczu.
Dobra, dawaj, dawaj. Zawka za ulicę, Wicia za... Wicia i zboziu.
Gramy, gramy.
Jak, panie redaktorze?
Męczarnie.
Męczarnie.
Gorąca końcówka w zimnym Kijowie.
Dzień dobry. Jak meczycho?
No, emocjonujący do końca.
Dojedziemy do końca, nie?
Mamy nadzieję.
A jak obstawialiście przed meczem?
5-0 stawiał.
5-0 pan postawił.
Optymistycznie.
Pan?
Ja tak skromnie, bo po ostatnich meczach.
Pana minuta, no. Dawaj, minuta roboty, dawaj!
Teraz, teraz, teraz. Teraz.
Na stadionie imienia Czesława Krygiera zmierzymy się z Przyjeżdża do nas flota w Świnoujście, zapraszamy serdecznie na to.
Ciężko, ciężko.
Tak się bawi Michał Zuber. Gratuluję. Dzięki. Piękna bramka.
Córeczkę moją Felusię i żonkę Żanetkę.
Tak się bawi, tak się bawi, a Jura, hej! To wygramy! To! To! Brawo panowie!